Udział wydatków z P K B na szpitalną opiekę zdrowotną i rehabilitacyjną w Polsce nie napawa optymizmem. W dwa tysiące osiemnastym roku Polska zajmowała trzynaste miejsce. Średnia dla poddanych analizie dwudziestu sześciu państw europejskich członków O E C D wyniosła dwa przecinek jedna setna procent P K B. Obrazując bieżące publiczne nakłady na opiekę leczniczą i rehabilitacyjną per capita z uwzględnieniem siły nabywczej pieniądza, otrzymujemy równie pesymistyczny obraz. Otóż w dwa tysiące osiemnastym roku w Polsce wskaźnik ten wyniósł sześćset siedemdziesiąt dwa i dwie dziesiąte dolarów amerykańskich, co lokuje nas na miejscu ósmym od końca, podczas gdy średnia dla analizowanej grupy państw wyniosła dziewięćset czterdzieści jeden przecinek siedem dziesiątych dolarów. Warto zauważyć, że kraje wysoko rozwinięte przeznaczają ponad dwukrotnie więcej środków na opiekę leczniczą i rehabilitacyjną. Z kolei analizując dane w ujęciu nominalnym, w dwa tysiące osiemnastym roku Polska znalazła się na trzecim miejscu od końca, przed Węgrami i Łotwą. Niestety dystans pomiędzy Polską a krajami wysoko rozwiniętymi stale się pogłębia. Obrazują to dane przedstawione na wykresie, prezentujące nakłady na opiekę leczniczą i rehabilitacyjną na mieszkańca w ujęciu nominalnym. Aby mieć pełny ogląd sytuacji finansowania szpitalnej opieki leczniczej i rehabilitacyjnej w Polsce, należy również spojrzeć na dobrowolne systemy płatności za opiekę leczniczą i rehabilitacyjną, które z roku na rok są coraz wyższe. W dwa tysiące osiemnastym roku z dobrowolnych płatności za opiekę zdrowotną pochodziło dwieście osiemdziesiąt pięć i osiem dziesiątych złotego na jednego mieszkańca. Z kwoty tej tylko pięćdziesiąt jeden przecinek osiem złotego przeznaczonych zostało na szpitalną opiekę leczniczą i rehabilitacyjną, podczas gdy do ambulatoryjnej opieki leczniczej i rehabilitacyjnej trafiło sto sześćdziesiąt dwa przecinek cztery dziesiąte złotego. Analizie poddano również wskaźnik domowych płatności z własnej kieszeni przeznaczane na zdrowie. W dwa tysiące osiemnastym roku wydatki bieżące na ochronę zdrowia wyniosły siedemset dwadzieścia jeden i dziewięć dziesiątych złotego na mieszkańca, z czego jedynie dwadzieścia pięć przecinek cztery dziesiąte złotego, czyli trzy i pięćdziesiąt dwa setnych procent tej kwoty stanowiły środki przeznaczone na szpitalną opiekę leczniczą i rehabilitacyjną. Natomiast na ambulatoryjną opiekę leczniczą i rehabilitacyjną przeznaczono sto sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych złotego, to jest dwadzieścia dwa i czterdzieści jeden setnych procent tej sumy. Innymi słowy, niskie nakłady na ambulatoryjną opiekę specjalistyczną w ramach publicznego systemu ochrony zdrowia są częściowo rekompensowane poprzez finansowanie tych świadczeń w ramach dobrowolnych ubezpieczeń oraz płaceniem przez pacjentów za wizyty prywatne.
Źródłem uzupełniania luki w finansowaniu lecznictwa szpitalnego w Polsce są środki przeznaczane przez samorządy. Nakłady powiatów i miast na prawach powiatu na szpitale tylko w ostatnich pięciu latach sięgają kwoty ponad trzech i pół miliarda złotych. Dominującą część samorządowego finansowego wsparcia stanowiły wydatki majątkowe.